To y, witam wszystkich bardzo serdecznie w następnym odcinku z jeden versus jeden. Dzisiaj jest ze mną Ninja.
Siema.
No i gramy znowu na wupki i, i w ogóle nie nagrywamy tego drugi raz. No i ja wygrywam. Tak jak wcześniej.
No, w poprzednim nagraniu tak. Czy, czy w czym?
Co? <laughs>
Co zrobiła? Prawda.
No. Jest! Jest! Pierwszy wygrany, haha! No i teraz wezmę twoją awupkę i będę koksić. A mnie palec swędzi teraz, matko jedyna, kochana, no. Już mam na co zwalać teraz. Jak cię nie zabiję. Że mnie palec boli. No jak? Nie wytrzymam. Nie wytrzymam. Miałam cię na...
Myślałem, że jestem z lewej.
Ja miałam... No byłam z lewej. A, no z twojej prawej byłam. To normalnie miałam cię na celowniku, no.
No.
Ale to zepsułam. Nie, już, już drugiej takiej okazji nie będzie. Ja jak Polacy na euro.
Say what?
Dałeś euro? Eu, euro?
No. Przy polskich, yy, polskie mecze wszystkie obejrzałem.
Polaku? No ja...
Ta postać się zlewa w antyterroryst.
Pierdziele, nie wytrzymam.
Dobra, pana to. Tego mnie się nauczyła.
Na co? Uhuhuhuhu.
Nie.
Akurat żeś przechodził. Ale zarąbista jest ta mapa, taka ładna, podoba mi się.
Znaczy nie tego mnie nauczyła.
A no właśnie, tego cię nauczyła.
Nie. No za łupy grać.
Pokaż, czego cię nauczyła. A tego cię nauczyła?
Mhm.
A. Ale to najpierw ja ją nauczyłam.
No na pewno.
<laughs> No tak. Wątpisz w to? No mówiłam, że ja ją nauczyłam.
A zobaczymy zaraz, kto się więcej nauczył.
No dawaj, dawaj. No to... Podałam ci teraz pokazać. Ale już ci nie dam teraz. No nie wierzę!
Gdzie to? Aha, tam.
Ta gra jest nienormalna. Nie lubię jej. Naprawdę. Co znowu do ciebie, z tobą przegram do trzech? Znaczy co? <laughs> No jak niby, no?
Halo?
Ja czterdzieści losu miałem. Dobra, słychać mnie już? Bo laga miałem.
Słuchaj.
Proszę. O.
No Boju święty kochany. Ja w ogóle się nie denerwuję, nie? Ale jak ty na stopingu grasz?
<laughs> Nie wiem.
Jesteś cheaterem.
Skoczyło mi teraz. Mówiłem, że ten internet to jest nienormalny momentami. Dobra.
No przeskakujesz mi! <laughs> Zatrzymaj się w miejscu przez chwilkę. Ja strzeliłam, a to ty mnie zabiłeś. Oszukujesz system. Tak się nie może, tak nie można grać. No nie mów, że znowu do trzech mnie zabijesz. Tak nie może być. Pewnie on mnie widzi, nie wiem co on robi, pewnie za mną gdzieś idzie.
W życiu. Jezu, jak mi ping skacze.
Bardzo dobrze. Jest! Jest! Pierwsza go znalazłam. A ty mnie widziałeś? Przez chwilę chociaż?
No mi się dało, że z twojej lewej ich strzeli chyba. Tak mi się wydaje.
Ja się bałam, że ty, cały czas się odwracałam do tyłu, bo się bałam, że ty za mną idziesz.
Aha.
Czy chcesz mi kosę zrobić albo coś takiego.
Ja w życiu bym nie chciał kosy zrobić.
Mhm. No nie wierzę. <gasps> Gdzie do mnie? Być bestio. <laughs> Mamcia, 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 mamcia.
A na ten murek skoczyć.
Jest! Jest! Zrobiłam to!
Dobrze, uda mi się. <laughs>
Ale że ja cię... Ale że ja wygrałam tą walkę, bitwę z nożami. Hmm? Dobra, dobra, dobra.
W plecach dostałem.
No fajnie tak w plecki. Nie wierzę. No jak?
Mi się tej kosy.
Ja. No i wygrał. No dobra, zostałeś wcześniej naklejkę. <laughs> Ja nie mogę. Dobrze, Ninja, więc dziękuję ci bardzo za gierkę, za ten odcinek.
Dziękuję.
Mm. Y- no tak naprawdę to ja ci dałam forę, nie? Żeby nie było.
Mm.
<laughs>
Wszystko było ustawione, widzowie.
No tak, wszystko było ustawione, wszystko przed odcinkiem żeśmy ustalili, że dobra, Ninja wygrywa, żeby nie było, że dziewczyna wygrywa z, z Tomaszem, więc no. Tak było, nie?
Ja jeszcze solagi specjalnie zrobiłem.
No tak, jeszcze lagi specjalnie zrobił. Ta kosa też była ustawiona, wszystko było ustawione. No, także dziękuję bardzo za odcinek.
Mhm. Odcinek był taki cash.
No właśnie, no tak. No, dobra, więc rewanż tam kiedyś.
Ona to do ostatniej minuty.
Rewanż tam kiedyś, ale już nie z A W P, albo może z A W P, nie wiem, zobaczymy. I wtedy już ustalamy, że ja wygrywam. No nie? Dobra, no to yy, dzięki za odcineczek i pa pa!
Ej, już.